Hej, witajcie, to jest kolejny odcinek z Lifesteal Bedwarsów na rapy kropka p l. Ze mną jest Luka.
No elo, elo. Witam.
No i dzisiaj musimy jakieś pozdobywać na pewno itemy ze, sk- ze sklepu za serca, no i też zdobyć bardzo dużo serc, czyli co najmniej dwadzieścia lub piętnaście.
Prawda, prawda. O Boże. Ja odpaliłem nagrywanie właśnie teraz. Ej, w sumie? Nie, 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 ja chyba nie będę nagrywał. <laughs> Mam dziesięć F P S-ów. W sumie.
Masz dziewięć F P S-ów.
Ej, bo... No w sumie <laughs> lepiej nie, lepiej nie. Dobra, to ja to usuwam.
Teraz takie, a teraz takie coś. Y, Tobiasz nagrywa z tobą film. Tymczasem twoje dziesięć F P S-ów.
O kur... No. No, to jest hit. Ja bym musiał mieć lepszy sprzęt, żeby mieć lepsze.
Czemu ja odłożyłem to, jak to mi się przyda? Musisz sobie ogarnąć. Dobry, bardzo dobry. Pamiętaj.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pamiętam, pamiętam.
Jest, jestem w, jestem w twojej głowie.
A dobra, ja sobie jedynie usuwam te pliki niepotrzebne.
I widzę pięknego wąsa. Możesz sobie na filmie zobaczyć, jak to wygląda.
No, no.
Piękny wąs.
Już się boję, jeśli mam... Ja się boję już, jak mam być szczery, ale dobra. Y, Ja z tego wyszło?
Dobra, to jest taki yy, szybki kilo.
Ile mam tego? Dobra. Tu jest od razu seta, mogę lecieć.
Dobra. Na pewno musimy tak. Kogo dominujemy? Pierwszego.
To najpierw może tych, e, tych żółtych, jeśli mam być szczery.
Oj, oni mają bardzo słabego beda, dawaj. Do nich lecimy.
Dobra, tylko ej, ale pamiętaj, jaki jest, jaki jest cel odcinka. Żebyś nie zapomniał.
No, no tro...
Trzeba zdobyć wszystkie itemy. Właśnie, właśnie.
Czy będziesz zdobywał... Czy masz... Czy w twoim celu będzie zdobycie netherite'owych itemów?
Tak. Ej, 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 a to miało być tak, że mieliśmy nie mieć żadnych itemów, jakie mamy? Takie oprócz y, tych wełny?
To będzie na jednym odcinku.
No dobra.
Jeszcze wiem, na jednym odcinku zróbmy takie coś, że...
Czy... No.
Yy, że są te Bedwarsy lifesteal, ale cały czas jestem na tym koniu.
Dobra. <laughs> Ej, to był hit. Ej, czyli mogę normalnie itemy różne używać?
No tak. To na jednym odcinku będzie.
A dobra, bo... Dobra, bo ja już myślałem, ja już myślałem, że niepotrzebnie kupiłem tą żelak zbroję i to wszystko. Żeby teraz na odcinek.
Wiesz, że ja już żółtym beda rozwaliłem?
To git. Znaczy tam się budowałeś, jak ja widziałem, ale nie wiem.
A żółty spami w ogóle. <gasps> Trzy serca z niego dropły.
A, dobra. Dobra.
Łopanie. Szybko je odkładam.
Ej, czyli chyba teraz będzie łatwiej chyba zdobyć coś. Coś, coś tak czuję.
Kurde, no dobra, zginąłem.
Jakieś itemy.
Mam coś, wiesz co?
A
Jesteś u nas?
no jestem.
Czekaj. Czekaj.
Zostałem ci, zostawiłem ci w skrzyni trzy złote jabłka. O, dzięki za serce.
Sobie użyję, jedno sobie użyję. I tutaj uzbierałbym netherite, netherite'owy set. Może.
No musimy. Jakiś gracz jest! O kurde, trzeba go porobić.
Biegnę. Tylko muszę się ulepszyć.
E, na wyspie żółtych. Żółtych.
Już muszę się ulepszyć.
Ej, chodź mi. No, ja lecę na niego.
Dobra, szy-, szy-.
A ja tam wiem, że jest gracz. Dominacja. Dobra, lecimy na morskich.
Ej, pomóż, pomóż, pomóż. Mam jedno H P. Ej, kurde, ja mam jedno H P.
Lecę do niego.
Dzięki, dzięki, dzięki. Ja sobie zjem. I możemy... Ej, oni te...
Jest!
Dedłem?
Serce!
Dobra.
Serce, serce. Drugie serce.
Miał, miał połowę H P, bo on miał żelak, żelak zbroję, też mam żelak zbroję, ale on miał jakieś dobre enchanty. Tak niedawno.
Korci mnie trochę użyć też. Wiadomo, tych serc, ale no musimy sobie zbędne jakieś itemy. Dobra, lecę do morskich.
No właśnie. Dobra, no to... Ej, dominujemy, taki tryhard totalny. Dobra. Ej, ale ten gościu miał na serio jakieś chyba dobre enchanty, bo ja mu tyle dałem bomb z, i strefę.
Ja pierdolę. On w ogóle to tak trochę spami.
No wiem, ale... Dobra, lecę do...
Ale zrzucił mnie. Żeby nie marnować tamtych serc, to sobie kupię serduszko jedno. To wezmę, to wezmę i tutaj sobie.
Ej, chodź na niebieski, chodź na niebieski.
Raczej morskich!
Szyb, na, na, na mor morski, morski, żeby nie było jak na filmie. <laughs> Dobra.
Tak jak na filmie u Wojtka.
Ej, szybko, bo ja mam fireballa. Ty będziesz niszczył ten łóżko, a ja mam fireballa, ja ci pomogę jak coś.
No bo ja tam biegnę. Jesteś już u, u morskich? Morskich.
Jestem, jestem, jestem. Tylko ja mam problem.
Ja biegnę do nich.
Dobra, o kurde, muszę orać, muszę orać.
No nie, teraz problem, bo ja się muszę podbudować tutaj wszędzie. Wysadziłeś tam im beda trochę?
E, ja mogę im zaraz niszczyć, bo oni to zabudują, no to. Zniszczyłem im chyba. Dobra, szybko leć, bo zginąłem niestety.
Nie, nie, zniszczyłeś za bardzo.
Nie zniszczyłem? Dobra, problem jest. Kurde. No bo ciebie nie było, no to... Ej, chodźmy razem, bo to będzie łatwo chyba.
No bo ja tutaj cały czas jestem i się buduję do góry. Szybko biegnij.
No dobra. Dobra, biegnę, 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 tylko poczekaj na mnie. Kurde. Kurde, skróty klawiszowe mi się pomyliły przez chwilę. Myślałem, że wypadnę. Dobra. Yy.
Muszę gościa jakiegoś rozwalić. Serce mam! Serce mam!
Co tam robię?
Serce mam!
Zabijesz?
No. Myśl... Nie, nie użyję tego serca, tylko chciałbym to serce jakoś wziąć sobie szybko gender chesta przestawić. Szybko przyjdź.
No to... No, jestem, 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 jestem. Na wyspie. Gdzie ty jesteś w sumie?
No ja tutaj jestem. Na tym... Patrz. Wow!
A ty tu, dobra.
Nie mogę zginąć z tym sercem.
Klocek? Ej, udało mi się, dobra. No to, no to lecimy na nich?
No jest trochę problem. Mam, mam użyć te serce czy nie? Lepiej.
No to lepiej użyj jak coś, jakbyśmy dali.
Dobra, użyję.
Ej, pomóż mi, pomóż mi. To jest morski.
Ja mam dwa serca! Gdzie mam jeszcze pół? O, pięknie.
No, rozwalamy go, rozwalamy.
No.
A, dedłeś, a, dlatego.
No dedłem, bo ja miałem, ja miałem dwa i pół serca. Jak ja miałem przeżyć?
Sorry.
Wytłumacz.
Sorry, ale na serio, bo ja... No gościu!
Ja pie...
Aha, wystakowany.
Nie uw... No bo nie uwierzysz, co ja zrobiłem.
Wystakowany gościu.
Kupiłem cztery kamienne miecze. Ej, gościu u nas jest!
Gościu? No to dobra, ja, ja się klepię dalej z tym morskim. Bo my łóżka chyba nie mamy.
Mamy!
Gościu...
Mam z niego serce.
Aha, ja już dedłem.
Już trzy serca mam.
A, ale ten morski maloła, ten morski maloła.
Morski jest u nas i różowy.
Morski? Morski? U nas?
No, dwóch.
No ale dobra, sorry. Yy, lecimy. Yy, oni idą na żółtą wyspę.
Pamiętaj.
Yy, dobra. Ej, różowy ten jest tutaj jeszcze. Ej, pomóż mi. Yy, dobra, dzięki. No spadł. Ty chyba dostaniesz. No, dostałeś.
Dwa serca! Już mam pięć serc.
Dobra, chowaj sobie. To możesz sobie tutaj kupić nawet temy, jak chcesz.
No bo to netherite'owy set?
No to dawaj. A właśnie lecimy na tego, e, tego.
Dobra. Patrz, co ja mam! Nether-secik. I w ogóle cztery diaksy.
Dobra.
Cztery diaksy.
Ej, to sobie użyj na enchanty, bo możesz w bazie normalnie.
To jaki jest najlepszy użyć? Ty powiedz.
Nie wiem, no na zbroję. Ej, chodź tutaj na tych.
Biegnę. Tylko czekaj, budulec. Musisz poczekać, budulec jest potrzebny. Dobra, mam sporo budulca.
Ej, ej, on ma fireballa!
Kto ma?
Kurde, nie wyszło. Chciałem klocka od ściankę.
Nie wyszło.
Ściankę, ściankę chciałem o klocka.
Ale już jestem netherite'owy.
Ej! Ej, ludzi nie ma już prawie. Tylko jeden ten morski został i jeszcze tam niebiescy. Ej, możemy to jeszcze wygrać. To hit.
Biję się z morskim.
No to zabij go.
Dobra, on mnie zrzucił i ja go zrzuciłem, czyli nikt nie dostał serca.
Ej, niebiescy, niebie, niebiescy u nas. Dobra. Jest u nas, dobra. Fireball, dobra.
Jest!
Ja to...
Kolejne serce.
Ej,
Myślę, że tego serca mogę już użyć.
dobra, no to używaj. Ile masz w ogóle serc?
Użyłem.
Ile masz serc? Dobra.
Dziesięć.
O.
Nie, czekaj, dziewięć.
Znaczy, aha, dobra. Dobra. Ej, dobra. No to teraz, ej, ej, spróbujmy teraz.
Masakra. Ej, jest u nas, idzie do nas, jest tutaj u nas.
Gdzie? Fireball. Proszę, zepnij go. No, ja pierdzielę.
Co za chłop.
Zepnie? Kurde. Ej, uważaj, bo jak coś yy, ten...
Nie zepchło? A ja się tam nie buduję. Ej, pięć diaks, pięć diaksów, pięć diaksów.
Ja się będę tam budował.
Dobra, co, dobra, co teraz?
Ej.
Ochronka?
Ej. No, kupuję ochronkę. Po prostu.
Dobra, och, kupiona.
No, ja tam lecę.
Ja to potrzebuję trochę żelazka.
Nie no, kurde.
<laughs> Ja pier... Dlaczego ja zawsze muszę...
Jak mogłeś popełnić samobójstwo?
Dlaczego ja na Bedwarsach zawsze muszę spadać?
To jest, to jest już tradycja.
<laughs> To jest... No właśnie, ja wezmę sobie trzy złote jabłka.
Pewnie Tobiasz na to nawet już wie.
No na pewno, na pewno. Ja wziąłem...
Ej, mnie teraz tak zastanawia, czy ja ten netherite'owy miecz mogę stracić, jak zginę? Ja bym kupił?
No. No stracisz na pewno.
Ja. To to się w ogóle nie opłaca.
W tym jest. No wiem, ale jak... Myślałem, że skoczę.
Te rzeczy za serca powinny nie znikać w ogóle.
W ogóle tutaj zabuduję, bo wiem, jak to się skończy. A zabudowałeś, dobra.
Dobra, lecimy tam. To nich nie będziemy.
No, ja mam trzy złote jabłka, no to...
Nie kryjemy się. Widzę jednego, widzę, widzę, widzę. On tu jest. Mieszka u nich.
No tylko uważaj, żeby cię nie ograł na fireballa. Wiesz, o co mi chodzi w tym sensie.
On nie ma nawet chyba fajerki.
No, może, może tak, może tak pokazywać, ale...
Nie, ma jednak. Ale pod tym był most. No nie.
Udało mi się przeżyć.
Nie! No kurde, ma tyle fireballi.
Uważaj. A już budulca nie mam. Ja się buduję.
Ej, on chyba z cztery fireballe mi dał i ja przeżyłem.
Ej, masz jakiś budulec? Bo już budulca nie mam.
No, masz tutaj, ci dam... Albo czekaj.
Ej, mam fireballa!
On znowu nakupował!
No robi, co to? Ja budulca nie mam, ja tutaj czekam.
Co za chłop?
On to będzie kupował, dobra, ja idę do różowych. Jak coś.
Ja pierdzielę, co za chłop z niego. Co ja zrobiłem?
Ja...
Kupiłem kamienny miecz, ale Big Brain.
O. Dobra. Kurde, co za chłop, na serio będzie takim, takim, <laughs> za przeproszeniem, cwelem.
Mnie, za, mnie zastanawia... Chwilę, coś powiedział?
No.
Powiedz jeszcze raz, bo ja chciałem usłyszeć.
Znaczy, może lepiej nie, może tego nie powtórzę, ale taki cwel, taki cwel.
Powtórz.
No bo chłop to jedynie milion fireballi. No ja rozumiem, że ja kupiłem dwadzieścia cztery fireballe na twoim filmie i dałem ci dwanaście, ale no, ale my możemy, my możemy.
My możemy, mamy specjalny pakt podpisany.
No.
Od tobie.
A ja tutaj wróciłem. Ja do tej bazy jakby tam cię strzał tymi fireballami wróciłem, idę do ich bazy. Jakby teraz.
Ja tutaj też lecę. Zginę. Nie, nie zginąłem. Set mnie obronił. Jest. Ciekawe, czy kiedyś do Bedwarsów dodadzą, że całe sety można sobie zamienić i ulepszyć, a nie tylko kawałki.
To dobrze bardzo.
Ale to by było zbyt O P.
Dobra. Ja tutaj gościa mam. No i dedłem, kurde, co za chłop.
Co za hopina.
Musiał... Musiał fireballami tymi gównianymi strzelać. No, mam osiem serc, to ja sobie dokupię, bo to nie ma sensu.
Walone fireball.
A i dzisiaj tracimy niestety.
Dzisiaj trochę tracimy, ale ja tam mam netherite'owy secik.
O, o, ale coś, nowy cel wbity przynajmniej. To się liczy, to się liczy. No.
O kurde, fireball, mocny.
Gościu się buduje, gościu się buduje. Czekaj, tak zrobię taki chwili, chwilę, kiedy on nie będzie się spodziewał. Aha, on przestał się budować.
No. Ej, a po prostu chodźmy razem, bo moim zdaniem powinniśmy jakoś wygrać z nimi.
Czekaj, to ja na ciebie, to ja na ciebie czekam. Dawaj.
No, ja lecę, ja lecę z różowego na białego. A gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Ja jestem w te, na tej wyspie, co przed chwilą byliśmy, co nas obok, tam, nie, obok czerwonych.
Aha, dobra. W ogóle ktoś dzwoni na grupie. No, jestem na tej wyspie jakby...
Ja fajnie, że dzwoni, jak u mnie nic nie słychać.
<laughs> Nie wiem, ale u mnie tak dzwoniło. Dobra.
Dobra, no to wrócimy, jak Luka przyjdzie.
Mm.
Dobra, Luka już przyszedł.
No ale elo, witam. No. No i teraz mam taki plan, żeby kupić fireballę, milion fireballi jak on i nawalamy w niego.
Wiesz co? Masz plan.
Zawsze mam, zawsze.
Dobra, ja, ja chyba się do nich buduję.
No to będzie ryzyk-, no, to będzie ryzykowne.
O nie! Ej, bo to jest diaks w ogóle.
A otwórz.
Co za chłop.
Trzeba kupić kilof. Ej! Kurde, trzeba jakoś na środek pójść i kupić najlepiej perłę.
Ej, w sumie ja tak przez... Ja w ogóle, ja w ogóle zapomniałem, że mam netherite'owy set.
W sumie? Racja. On by ci nie porobił tak to normalnie. Tylko musiałby ten, no fireballa jedynie.
No kurde, te fireballe nie zrzucają w ogóle.
Dobra. Ej, a po prostu pójdźmy na środek, zobaczmy emeraldy i zróbmy tak jak na twoim odcinku. Perły sobie kupimy.
No. I tak twoje łóżko zostało zniszczone.
Aha. Nie. Ej, pilnujemy się razem.
A nie, bo... Ej, za chwilę będzie deathmatch.
A deathmatch? Ej, no to dobra, no to się... I chodź, stakujemy się, stakujemy się.
Statuje, stakujemy się na deathmatch.
Dobra. No bo pojawimy się na środku. A, to za dwie minuty, no to byśmy mogli zrobić e, cięcie.
Myślę, myślę, że nam się ostrość miecza przyda.
No, przyda się. Ej, dobra, to ja lecę tam po emeraldy.
Dobra.
Znaczy, <laughs> jakie emeraldy? Po te diaksy.
Ja pierdzie, prawie zginąłem. Dobra, chodźmy po emeraldy. Mamy jeszcze prawie trzy minuty.
Możemy.
Mogę się budować?
Dobra, to... Ej, jest u nas, jest u nas!
O nie. Byś jeszcze sam z siebie zrzucił i by była masakra.
Nie, nie no, wracajmy, wracajmy.
To ja się chyba za diaksa wezmę.
To by był hit. Dobra. A nie, ja się boję tutaj się budować, bo on będzie się czaił na nas.
No to czekaj, to przejdźmy w miejsca, gdzie nikogo z nich nie ma.
To będzie, to będzie tak...
Ej, chwila!
Chodź.
Jak łóżko nam zniszczyli, to znaczy, że tam też jest jeden.
No tak.
Ja wiem, skąd możemy się teraz przebudować. Od różowych, bo różowi mają most w jedno miejsce. Takie ciekawe.
Ej, to można, można tak zrobić, tylko ja dokupię nam złote jabłka.
Trzeba skorzystać.
Ej, masz tutaj połowę.
Ja mam, ja mam trzy jak ktoś.
Masz tutaj połowę, bo kupiłem, bo tutaj dużo tego było.
O, dzie- dziękuję, dziękuję.
No, o.
Wielkie podziękowania.
Ja wszystko wykupiłeś? No. Mogę coś kupić takiego, co, co nam się przyda? Mm. Czekaj, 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 nie, nie podchodź, nie podchodź.
<laughs> Nie ma, nie będzie, nie będzie. Dostałeś serca?
Właśnie, <laughs> tak. Yy, dostałem dwa i to. Dawaj.
Uuu, bardzo dobrze. O kurde, zginiesz.
I da. To ma, ja jedno użyłem, to mam dziesięć i ty masz.
Dziękuję. Ej, nie, bo ja mam też teraz dziesięć serc.
To i tak git. No to. Dobra, i za minutę będzie deathmatch, no to się stakujmy najlepiej. Ja kupuję fireball.
Dobra, to dawaj, musimy jakoś pójść do różowych albo czy nie.
No to dobra. Ej, w ogóle, kurde, ej, co zrobić z tymi diaksami?
Ej, chwila, bo ostatni niebieski został.
Dobra, su- No, kupiłem surowce, żebyśmy mieli szybsze po prostu, bo nie wiedziałem, co z diaksami zrobić.
Dobra, będzie deathmatch, czy coś ciekawego, to wracamy.
Gdzie on jest?
Dobra, deathmatch już jest.
To gdzie on jest? A tutaj jest! Zepchnął mnie. Dobra, i, i, dobra, leć. Ej, dobra, to odpal to nagrywanie, czy odpaliłeś?
No, odpalony.
A dobra, <laughs> sorry. Dobra, no to rozwalamy gościa. Chłopca myśli, że porobi. Nie, bo ja spadnę! Co za chłop?
Nie spadaj.
Co on robi? On się sam zepchnie zaraz.
Ty serio spadł.
Się sam zepchnie.
On się cały czas stakował tylko po to. Nie!
A, <laughs> on czekał na to całe życie. On na to całe życie czekał. Dobra, krytuj go, krytuj go.
Jest!
Zabij. S, S.
Dwa serca z niego wyleciały. Jest!
No dobra.
Kolejna wygrana ręka.
Bardzo dobrze.
No dobra, widzowie, to jeżeli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba z dzwoneczkiem.
Dobra.
I pamiętajcie też wbić do Luki Master Gaming.
Polecam.
Dobra, to cześć!